<clears throat> Nie taka była umowa. Uuu. Ja tam wejdę w ogóle? Jestem zmuszony do myślenia. A tego to nie lubię. Za długo myśleć. Ajajaj. Ajajaj. Właź, kurwa, właź. Nie wybrzydzaj. Asasynie, kurwa. Dobra, wchodzimy. O! Pa, tędy nie wejdzie. O, a może. Kurwa.
Nie masz po co tu być! Odejdź! Niewierny!
O ty kurwa. No, wypierdalaj. O, biedactwo. Się połamało się. O, drabina, jak miło. No, tu coś nam da, czy nic, kurwa, pewnie nic. Jak znam życie. Nic nam to nie da. No, i. Chuja chyba dało. Siusiaczka w dupę dało. To co dało.
Odejdź, wieśniaku, zanim cię zmuszę.
Ha. Ha.
Nie wolno ci tu być! Dogonię cię!
O kurwa. No kurwa, co ty asasyn do chuja odpierdalasz? Zdechniesz?
Odejdź, wieśniaku, zanim cię zmuszę.
Zdechłeś.
Kime boyun eğmek istiyorsun?
Ajajaj. Będę się teraz z wami pierdolił. Czekaj, tutaj chyba... To musi być gdzieś tu, kurwa. Afera, afera. <clears throat> Jaka afera? Ajajaj. Ajajaj.
Proszę, nie odchodźcie, tylko parę
Ajajaj. Ajajaj. Co oni ślepi, kurwa, są? Ajajaj.
Pomocy, niech mi ktoś pomoże.
Ty kurwa, wypierdalaj. Wypierdalaj. Haha. Pojebusy, chcecie mnie dogonić? To wam się nie uda, jestem zbyt szybki, jak na wasze kurwa marne osiągnięcia. Brudasy. Kurwa, to był fail jak chuj. No idź, wypierdalaj, gruba babo, no. Ja pierdolę. Jak tu wejść, kurwa? Na trzeźwo da się? Ulala, ulala. Wypierdalać.
Belki farkında değilsin ama hali hazırda kaybettin.
No, zostaw tam mnie, kurwa. No w spokoju. No góry, do góry. Może mnie nie zdejmą. O. Może się uda. Zajebiście. Ci idioci nie umieją chodzić po wieżowcach średniowiecznych, bo są debilami. O, zdziwiony, młody zdziwiony. Kto młody, zawsze zdziwiony. Kurwa, są takimi idiotami, że nie umieją wchodzić po budynkach. No ale dobra, no. Nie każdy się urodził z Downem, nie? Przeżyje? Nie. O. A to coś takiego. No chowasz się?
Nie masz po co tu być! Odejdź!
No chowaj się.
Burada değil. Başka bir yere bakalım.
No paczka, paczka, maćka, kurwa. Oj. Ale wyjebało mnie. Robię zadanie. I będzie git, kurwa.
Altair, wszyscy ostatnio o tobie mówią.
Altair.
Przynajmniej w dobrych słowach. Jeśli naprawdę się zmieniłeś, może zechcesz wyświadczyć mi przysługę. Dżubair wynajął paru kupców, by szpiegowali dlań mieszczan. W zamian za złoto przekazują mu ich imiona. Jeśli znajdziesz i zniszczysz ich stragany, zrobisz dla miasta wiele dobrego. To powinno położyć kres ich niecnym knowaniom.
Dobra. No nie pierdol, że na czas mam zabić ich. Czekaj, czekaj, co mam zrobić?
Co ja złego zrobiłam? Powiedz proszę.
Zabić chyba ich, nie?
Yapmanın cezası ölümdür.
Czekaj, czekaj, który to jest?
Przestań proszę, robisz mi krzywdę.
Który to?
Hırsızlık yapmanın cezası ölümdür.
Boli!
Mam go pobić? Zabić? Co ja mam? Nie czytałem. Aha. Dobra, załóżmy, że zabić, no. Kurwa, chyba nawet nie tego zabiłem. Zajebiście.
Czy nikt mi nie pomoże?
To ty? Nie. To nie ty, kurwa. To chyba jesteś ty.
Niech Bóg pokaże tego, kto to zrobił.
No kurwa, to nie ten. To też nie ten.
Zrobiłam. Powiedz proszę.
To ty? No kurwa, no kto? Kto jest tym kimś?
Przestań proszę, robisz mi krzywdę.
No kurwa. O co tu kurwa chodzi? A, nie. Ocalenie?
Nie pomoże?
O co tu chodzi, kurwa? No nie mam pojęcia, kurwa, nie czytałem w pizdu. Robiłem co innego w tym czasie, będę pierdolił. O Jezu. O, o. Chwytać. O! O co tu kurwa chodzi? Trochę zajebać trzeba kogoś. No szczęście nie po cichu. O, o. O, to ty może? Ciebie zajebać? Kurwa. Nie, to też nie ciebie, no kurwa.
Dzięki ci. Dzięki. Znajdę sposób, by ci odpłacić za twą dobroć.
Ocalić mam?
O nie, co tu się
Nie, to też nie to.
Dobrze wyglądasz.
Kurwa. Ja pierdolę. No, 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 no. Chuj, nie ma co tej chodzi misji pojebanej. No idź, kurwa, ty grubasie jebany. Chcę ci zapierdolić noże. No kurwa. A stoi z kupieckich. A, no to teraz będę wiedział. <clears throat> A tak myślałem, że coś ze stoiskami, tylko nie wiedziałem co. Czy gadać, czy co. Po prostu co innego robiłem, tam słuchałem. No kurwa, SMS-a pisałem, no co. No, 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 no. No, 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 no.
Popełniłeś poważny błąd! Zostanie ranny.
O Jezu, jeszcze z tym chujem muszę się pierdolić. O ty kurwa. Jeden nóż to za mało. <clears throat> Ja muszę potrenować, jak to zniszczyć. A to jakiegoś chuja wpierdalać, nie?